Dzisiaj taki króciutki filmik bez scenariusza. Mamy tutaj 600 przedliftową, która trafiła do nas na szereg ciekawych prac. Już prace są praktycznie na finiszu. Czemu 600 jest kosztowna? Przede wszystkim części. Wiele rzeczy jest zdublowanych, czyli mamy dwie przepustnice, dwa przepływomierze, dwa komputery silnika. Wszystko jest razy dwa i psuje się tak samo często lub nawet częściej niż w 500. Tutaj jakie zabiegi wykonaliśmy? <clears throat> Demontaż kolektora ssącego, pokryw zaworów, przednich dekli oraz tych dystansów od kolektora ssącego, żeby dostać się do separatora oleju. Separator oleju własnej produkcji, że tak powiem, został tutaj zamontowany, gdyż oryginał jest niedostępny. Używane to wszystkie są posypane, one tutaj sobie sadzą, no po prostu pobierają lewe powietrze i sadzą olej, dlatego tam też jest bardzo często zażygane. Te zdjęcia podczas rozbiórki fajnie udokumentowały, w jakim stanie ten motor był. Jest to Japonia z niedużym przebiegiem, ale to nie szkodziło, że ten motor już był wcześniej rozbierany i tutaj było bardzo dużo silikonu na pokrywach zaworów, na przednich deklach, no to nic dziwnego, bo przednie dekle są składane na silikon oryginalnie. My stosujemy tą pastę Wiktora Rańca, ewentualnie pastę z oryginału. To jest to samo co mercedesowska pasta. I jedno i drugie się sprawdza. Że tak powiem, one są niezawodne. Ufamy tym pastom i zazwyczaj nie kończy się to na ponownej rozbiórce. Oczywiście było tu w międzyczasie też dużo mycia. Nowe wiązki od przepustnic oraz też od przepływomierzy. Nowe kabelki, wszystko było posypane. Natomiast wiązka, to co Japoniec już zdążył zrobić, to wiązka od wtrysków, od wtryskiwaczy, od czujników temperatury już była wymieniona, więc tutaj parę złotych ulgi dla właściciela. Ale mimo wszystko tutaj ładna cyfra pękła, no bo oczywiście nie mówimy tutaj o samym silniku, jakiejś tam naprawie połamanych osłon, to akurat właściciel robił. Niektórych rzeczy się po prostu nie jesteśmy w stanie podjąć, ale zwracamy uwagę na takie szczegóły, żeby te wszystkie plastiki były kompletne, niepołamane, a jeżeli da się je naprawić, no to je naprawiamy albo sami lub ewentualnie z właścicielem szukamy kogoś, kto zrobi po prostu godnie. <clears throat> Do tego jeszcze trzeba będzie tutaj wrzucić nowe rurki od podciśnień. Kolektor ssący leży tutaj. On był tam jakoś tam, nazwijmy to, czyszczony. Trzeba będzie go pouzbrajać, podciśnienia popodłączać zgodnie ze schematem. I pomału, pomału do celu. Teraz tak z głowy niestety nie jestem w stanie sobie przypomnieć, co tam jeszcze było robione. Tu jakaś linka, nowa linka od ASR, trzeba było ją dać nową, bo stara była taka popękana, brzydka. Właściciel zwracał na to uwagę. Zostało nam jeszcze tutaj uszczelnić ten zbiorniczek od ADS-u, bo ten olej się tu cały czas pojawia, trzeba będzie go wymyć, wykarszerować. Pokrywy zostały zrobione w taką strukturę. Niektórym może się to podobać, niektórym nie. Ja osobiście dałbym to w połysk, ale ze względu na liczną ilość wżerów, które zresztą widać, to klient zdecydował się na taką właśnie strukturę. Tych pokryw zaworów, przez to, że kolektor leży na tych pokrywach, one są praktycznie niewidoczne, także to chyba dużej różnicy nie robi. Ważne, żeby właścicielowi się podobało, tak? Tu mamy w nim przebieg 112 tysięcy, także przebieg nieduży, a mimo wszystko wycieki szły pełną parą. Mała miska, przewody chłodzenia oleju, dużo, dużo, dużo rzeczy było zrobionych. A niektóre kostki od na przykład czujnika ciśnienia oleju były wklejone na kropelkę. A tu mamy taką pincetkę na kadżecie, <clears throat> która już też w piątek nas opuszcza. Tutaj demontowaliśmy kopułki, czyściliśmy je. Zdecydowaliśmy, że kopułki zostają w tym samochodzie. Te, które są, mają one już swoje lata, ale po wyczyszczeniu silnik pracuje fajnie. Ten samochód trafia potem do warsztatu, który specjalizuje się w montażu bezpośredniego wtrysku EFI. No, tu ja mogę polecić Nowak nazwisko. Nowak EFI. My generalnie dajemy takie zalecenie, że ten Kadżet jest trochę przerostem formy nad treścią. Można się z tym nie zgadzać. My po prostu ucząc się na własnych błędach i po prostu na historii, jak to wygląda i jakie koszty się wiążą z próbą przywrócenia tego silnika do ładu, niekiedy jest po prostu niewspółmierny. No te wydatki są bardzo duże. Czy dysza wolnych obrotów, czy tutaj jakieś kombinacje z regulatorem ciśnienia paliwa i tak dalej, i tak dalej. To wszystko idzie, czego byśmy się nie dotknęli, to jest 1000 i diagnoza jest droga, długa i czasochłonna i te wszystkie rurki, o których już kiedyś opowiadałem, także. Tu zostało nam wygrać z centralnym zamkiem. Czy się uda, czy się nie uda, to już się okaże do piątku.
Także tak. A tu jeszcze mamy też <clears throat> M120, czyli 6-litrówkę V12, ale poliftową. Czym one się różnią? Układem zapłonowym. Wtrysk jest taki sam, też jest bezpośredni. Natomiast tutaj nie mamy wyjścia z wałka na palec. Są te otwory zaślepione. Znaczy są zupełnie inne przednie dekle, o tak. Wyglądają te silniki praktycznie identycznie, ale tam się jest po prostu zasilany cewkami. I są różne, różne głosy na temat tego, który lepszy. Dla mnie nie ma faworyta, bo jeden i drugi żyga olejem, także oba nadają się do rozebrania i do złożenia z powrotem. I tylko się składać ręce, żeby spod głowic nie leciało, bo to już wchodzimy na jeszcze wyższe poziomy. <clears throat> Także to tyle, jeżeli chodzi o M120. Jeżeli byłyby jakieś pytania, to chętnie odpowiem. Wszystkiego najlepszego. Hej!